Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z trzydziestej Niedzieli zwykłej w roku B. Ym, możecie usłyszeć w liturgii niedzielnej inną Ewangelię niż ja Wam teraz skomentuję, ponieważ w niektórych kościołach jest rocznica poświęcenia kościoła, która daje inne Ewangelie, na przykład o wyrzuceniu przekupniów ze świątyni albo o mm, bodajże mm, tym Zacheuszu i tak dalej. Ale mamy tutaj Ewangelię Świętego Marka, y, dziesiąty rozdział, posłuchajmy. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Moi kochani, Jezus idzie do Jerozolimy i w zasadzie już kończy tą podróż. Jerycho jest dwadzieścia pięć kilometrów na południowy wschód od Jerozolimy. I ciekawe, że początek drogi Jezusa do właśnie Jeruzalem też wiązał się z uzdrowieniem niewidomego. Pamiętacie, o tam, tak, tak, tak stopniowo tam coś widział, najpierw jakieś kształty, ludzi jak drzewa. Nie? A teraz jakby końcówka tej drogi, taka klamra nam się pojawia i też jest uzdrowienie niewidomego, tym razem właśnie Bartymeusza. Ym, I yy, spory tłum wychodzi z Jezusem. To z racji tego, że pewnie uczniowie oczywiście, ale również yy, pamiętamy, Jezus idzie na święto Paschy, nie tylko on idzie, także inni Żydzi idą gdzieś pewnie z Galilei i gdzieś tam towarzyszą mu także. Yy, I mamy tutaj bohatera naszego, czyli niewidomy żebrak yy, Bartymeusz. Yy, W tamtych czasach generalnie pracowano, wiecie, fizycznie. Bycie niewidomym powodowało, że traciłeś pracę, byłeś bezużyteczny dla społeczeństwa, w związku z tym pozostało takiemu człowiekowi tylko żebrać, a więc jego tutaj ym, niepełnosprawność powoduje, że, że, to, że jest upokorzony, że jest biedny, jest jakby zależny bardzo od no, życzliwości ludzkiej. To jest bardzo trudny, ciężki stan, bardzo, bardzo bolesny i on chce z tego wyjść. I, i kiedy słyszy, że ktoś idzie, jakiś tłum, tak, nie, dopytuje się pewnie, kto to jest. Słyszy, że Jezus z Nazaretu. Na pewno o nim słyszał, pewnie tak, siedząc tak wiele dni, tygodni, nawet miesięcy, być może przy drodze, różne rzeczy tam słucha, czy, czy pyta. I słyszał o nim jako cudotwórcy. I jakby ma w sobie wiarę, że jest Mesjaszem.
Słysząc wcześniej o nim, uwierzył, że jest Mesjaszem. Pewnie pragnął się z nim spotkać. Dlaczego? Bo Mesjasz miał między innymi, takie były zapowiedzi proroków, przywracać wzrok niewidomym. A więc był dla niego szansą, był dla niego jakąś nadzieją na powrót do normalnego życia. I właśnie to mu się udało. Teraz jest ten moment. Tym bardziej, kiedy usłyszał, że ten Jezus, który jest Mesjaszem, po prostu tu przechodzi, jest tak blisko, zaczyna wołać. No, nie, nie, nie wie, gdzie on jest, więc krzyczy, tak? Woła głosem, głośno. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Po pierwsze, że używa słowo Jezus, to jest dość nietypowe. Większość chorych, potrzebujących przychodziła do Jezusa z prośbą Panie. A więc to jest takie bardzo osobiste odniesienie do Jezusa, jakby się odwołuje do jakby Jego wrażliwości, do, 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 do Jego jakby centrum osobowego, powiedzielibyśmy, do Niego samego, nie do Jego funkcji, Pan czy Rabuni, tylko właśnie do jakby Jego osoby. I mówi synu Dawida, i to jest kluczowe, to jest tytuł właśnie mesjański, oznacza właśnie Mesjasza, spadkobiercę Bożych obietnic, kogoś, kto będzie wielkim władcą, który będzie miał moc też dawać może dobre rzeczy ludziom, między innymi właśnie wzrok. I tutaj bardzo usilnie woła, tutaj nastawają na niego, żeby umilkł oczywiście, nie chcą, żeby przeszkadzał Jezusowi, uważają, że to jest coś, co przeszkadza, zakłóca ten pochód Jezusa, nie robi jakieś zamieszanie niepotrzebne, my tu sobie spokojnie idziemy, ale on się tutaj jakby nie przejmuje tym i jeszcze głośniej woła, tak, żeby go Jezus usłyszał. I go Jezus usłyszał. I każe teraz tym, którzy do tej pory jakby go jakby no, uciszali go, właśnie każe, żeby go zawołali. Oni to, zobaczcie, o ironio, teraz w drugą stronę, tak, to zatkaj się, nie gadaj, a teraz o, bądź dobrej myśli, bo woła cię, będzie fajnie, będzie dobrze, tak, i tak dalej, nie? Nagle taka chorągiewka, nie? To jest też takie interesujące, ich, ich taka postawa. On jest taki bardzo tutaj, Bartymeusz, yy, taki zdeterminowany. Jak tylko usłyszał, że Jezus go wzywa, to on zrzuca płaszcz. Ten płaszcz był symbolem tego jego żebractwa, tego dotychczasowego stylu życia. On pewnie się tym płaszczem przykrywał na noc, bo, bo nie miał domu jako żebrak. Prawdopodobnie też być może czasami używał go jako właśnie takiej płachty, na którą rzucano mu te pieniądze. Jakby go pozostawia symbolicznie i zrywa się. Jest taki bardzo przekonany, jakby jest taki mocne, jakby powiedzieliśmy symboliczne zostawienie dotychczasowego życia i przyjście do Chrystusa.
Jezus go pyta, podobnie jak znów tutaj Zebedeusza, tak, czego chcecie, czego chcesz? Co chcesz, bym ci uczynił? To jest też ciekawe pytanie. Jezus chce, byśmy dokładnie wiedzieli, o co go prosimy, byśmy wiedzieli, czego chcemy od Niego. Nie? By nasze, nasze prośby były takie, wiecie, głębokie, a nie takie powierzchowne. Nam się to wydaje, że coś chcemy, a potem już nie chcemy, mamy takie zachcianki, jesteśmy przekonani do pewnych rzeczy. Jezus chce, żebyśmy przekonani, co naprawdę od Niego chcemy. I On mówi, Rabbuni, tym razem nowy tytuł, żebym przejrzał. Rabbuni to jest oczywiście nauczyciel, mistrz, który, który miał autorytet, który, którego się szanowało, nie? Żebym przejrzał, chcę widzieć, aby wrócić do normalnego życia. I rzeczywiście Jezus mówi, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Jezus wie, że ma wiarę, słysząc pewnie o tym synu Dawida. I co ciekawe, Jezus tym razem nie zabrania tego tytułu mesjańskiego mu używać. Pamiętam, w Ewangelii Marka jest tak zwany sekret mesjański. Jezus, zwłaszcza w początkowych fazach swojej działalności, fazie działalności, zabraniał ludziom czy demonom nawet mówić, że jest Mesjaszem. Tu już jest końcówka i tej działalności już niewiele można zepsuć. I Jezus już pozwala. Też zakłada, że ta świadomość, jakim jest Mesjaszem, będzie, będzie właśnie już jest taka utrwalona przez jego postawę przez te ostatnie trzy lata. Że nie jest jakimś Mesjaszem politycznym, że tutaj nie walczy o władzę w Jerozolimie w jakichś wyborach albo nie próbuje tam się dopchać do rządzących, tylko ma inny, in, inny pomysł na Mesjasza i, i, i chyba, że, już, że, że taki pomysł już przejdzie. A więc zakłada, widzi wiarę i, i ta wiara daje mu uzdrowienie. Uzdrowiła także zbawiła, więc nie tylko na poziomie jakimś fizycznym, ale też ta wiara powodowała, że on uwierzył w Chrystusa. Czy łatwiej mu na podstawie tego dobrodziejstwa, cudu tutaj ym, y, bardziej ufać Jezusowi, bo o to chodzi, tak? I natychmiast przejrzał. Nie? Natych-, i, i szedł za nim drogą. To szedł za nim drogą, znaczy, że był uczniem i pewnie dość znanym uczniem, skoro mamy jego imię zapisane. To jest też rzadkość, żeby uzdrowieni, nie wiem, czy, czy wyzwoleni z demonów, od wpływu demonów, mieli imię w Ewangeliach. Tutaj mamy imię, to znaczy, że był znany wspólnocie chrześcijan, czyli był potem dalej z uczniami. Moi drodzy, Ewangelia Marka jest Ewangelią, która ma takie, takie dwa pytania. Pierwsze to jest, kim jest Jezus Chrystus? A drugie, jak być uczniem Chrystusa? I tutaj w zasadzie ta Ewangelia daje nam odpowiedzi na te pytania w jakiś sposób. Cząstkowo oczywiście. Przede wszystkim Jezus jest Mesjaszem, jest tym, który nas zbawia, który, który nas wyzwala, który nas chce z tego żebractwa, jakiejś takiego, takiej niskiej egzystencji, słabej egzystencji, miernej, no bo żebrak, no to jest, nie? Powołać do przyjaźni z sobą, nie? To też taka pierwsza dla nas praktyczna myśl, nie? Że mamy, mamy umieć porzucać to, To, co czujemy, że takie mierne, słabe, mamy, odczuwamy czasami, że nasze życie jakby sami sobie układamy, czy, czy gdzieś tam próbujemy sobie coś załatwić z tego życia, to jest takie słabe, mierne, takie. Czasami żebrzemy o uwagę, o jakąś miłość innych ludzi, żebrzemy o, o jakąś pozycję, żeby się dorobić, żeby coś tutaj znaczyć. Nie? Mamy iść do Chrystusa, zostawić to jak ten płaszcz, zerw, nie? Radykalnie być przy Chrystusie. Nie? On nas woła, On nas woła. On nas woła i, i warto też o tym pomyśleć, nie? Czy ja sobie tutaj dalej chcę żebrać, czy rzeczywiście mi to tak już dokucza, kiedy w końcu ja podejmę decyzję, że już nie chcę dalej męczyć się, próbować zaspokoić swoje pustkę czy wnętrze tym, co ten świat oferuje, tymi jakimiś, jakimiś, wiecie, właśnie datkami, jakimiś takimi resztkami, bo jakimiś, nie? Ten, kto zbiera jako żebrak, to dostaje jakieś takie resztki, że tak powiem, jakieś takie, nie? Grosze, o, nie? Tymi groszami próbować tutaj, nie? Czy ja idę do Chrystusa? On mnie woła. Taki pierwszy ciekawy wątek, który możemy podjąć. Dwa, żebym przejrzał, nie? Ciągle potrzebujemy zobaczyć naszą ślepotę. Tutaj to się wiąże też z innym elementem. Ci, którzy może uciszali go, to może są nawet apostołowie czy uczniowie. I to pokazuje nam, że oni nie rozumieją Jezusa, bo Jezus był szczególnie posłany i zajmował się tymi biednymi, ślepymi, odrzuconymi, chorymi. Widzimy to ciągle w Ewangeliach. Mnóstwo scen jest nie, kiedy Jezus rozmawia z mądrymi ludźmi, zdrowymi i tak dalej, tylko właśnie idzie do tych najsłabszych, często poranionych, skrzywdzonych chorobą, jakimś nieszczęściem. A oni tutaj jakby podobnie jak z dziećmi, nie? Odsuwają, nie? Uciszają, nie chcą, żeby miał kontakt. Nie? To, to, ślepi, ślepi są, nie widzą, na czym polega myślenie Jezusa, jego mentalność. Ciągle im ciężko stać się uczniem. Uczeń przejmuje po nauczycielu mentalność, sposób patrzenia, widzenia. Oni tego ciągle nie, nie widzą. I my też czasami możemy tak nie widzieć. Ciągle jakby mamy jakąś swoją wizję może wiary, wizję Jezusa, nie? I, i, i mamy prosić, nie? To jak rabbi, nauczycielu, mistrzu, proszę cię, bym przejrzał. Przejrzał, bym naprawdę żył po chrześcijańsku, bym wartościował po chrześcijańsku, bym patrzył na rzeczywistość po chrześcijańsku. Myślę, ciągle każda z potrzebuje tutaj takich, dużo takich y, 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 świateł, czy takiego otwarcia, przetarcia, przetarcia oczu, że tak powiem. Y, I może tyle. Mam tu jeszcze parę pomysłów, ale yy, chyba tyle. Na pewno też taka determinacja w modlitwie, nie? To, to, o, zobaczcie, on nie dał się tutaj uciszyć, nie? Był taki przekonany. Czy chce, wiemy, o co mamy prosić, co naprawdę potrzebujemy i prosić z przekonaniem. Nie? To jest też wyraz naszej wiary właśnie, kiedy prosimy regularnie, długo, wołamy, stąd nowenny, czy jakieś dłuższe modlitwy, wielokrotne powtarzanie, modlimy się czasami latami i dobrze. To przekonanie jest potrzebne. Błogosławię Was na to bycie uczniem, na proszenie o przejrzenie, na wypraszanie łask. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.